Ta animacja przekaże Państwu informacje na temat koronawirusa oraz wskazówki, jak chronić siebie i innych. Koronawirus wywołuje chorobę zakaźną, podobnie jak wirus grypy. Zakażenie następuje drogą kropelkową, czyli w trakcie kichania lub kaszlu. W kropelkach z naszych dróg oddechowych zawarte są cząsteczki wirusa, które osadzają się na naszej skórze, dłoniach i w naszym otoczeniu. Cząsteczki wirusa są w stanie przetrwać wiele godzin na klamkach, stołach i innych powierzchniach. Osoby zarażone, które nie odczuwają jeszcze żadnych objawów chorobowych, są w stanie przenosić cząsteczki wirusa. Jeśli zaraziłeś się koronawirusem, możesz odczuwać objawy podobne do objawów grypy, np. kaszel i lub gorączkę. 80% zakażonych osób może przebywać w domu do czasu ustąpienia objawów choroby. 20% zarażonych osób wymaga hospitalizacji. Około 1/3 z nich może wymagać respiratora i pobytu na oddziale intensywnej terapii. Z tego powodu koronawirus wywołuje groźniejszą chorobę niż wirus grypy. Osoby po 70 roku życia z chorobami współistniejącymi jak nadciśnienie tętnicze, cukrzyca, przewlekła choroba płuc lub choroby serca są bardziej narażone na groźniejszy przebieg choroby. Wspólnymi siłami możemy ograniczyć rozprzestrzenianie się wirusa. Nie podawajmy sobie dłoni, myjmy często ręce, utrzymujmy między sobą odległość około 1,5 metra i unikajmy aktywności grupowych. Zrób to dla siebie i dla osób z Twojego otoczenia. W chwili obecnej nie istnieje lekarstwo na tę chorobę. Z Twoją pomocą wytrzymamy do momentu ustąpienia pandemii. Niniejsza animacja została stworzona dzięki współpracy z Zespołem do Spraw Koronawirusa Franciscus Gasthuis i Vlietland oraz firmy Informed. Tłumaczenie Europejskie Towarzystwo Urologiczne.